Przedstawienie interpunkcji. A więc, jak piszesz, pomyśl sobie w głowie, jakby to było, gdy mówiłaś to naprawdę. Na przykład zapiszę jeden z moich snów i wyobrażam sobie, jakbym to mówiła naprawdę, ale muszę to zapisać, tak że każdy mógł usłyszeć w głowie, jakby ktoś to do niego mówił. No tak. Pewnego dnia, gdy siedziałam na ławce, z budynku wyskoczyła banda furasów. Koniec zdania. Tak było w śnie. Podeszli do mnie i spytali się. I dużo osób używa kreski. Ja lubię używać dwukropka. To jest zupełnie od waszego wyboru. I tego jak piszecie. Jak używacie kreski, to spytali się i tutaj B, B, B. Spytali się. Tak piszecie. Jak używacie dwukropka, to tak. Podeszli do mnie i spytali się, hej, chcesz gdzieś z nami pójść i spędzić z nami trochę czasu? I ogólnie, jak jest kropka na końcu zdania. Kropek nie stawiamy po wykrzykniku, znaku zapytania. Nie można, nie wolno. Jest zakaz stawiania kropek po znaku zapytania, ale jeśli chodzi o jakieś byle co i mam użyć kropki, to to jest jakby takie podkreślenie końca zdania. Jak piszecie dłuższą historię, co nie idzie do nauczyciela, czy gdzieś do ważnego miejsca, możecie nie stawiać kropki, bo to jest jakby takie podpunktowanie. Jak z kropką, to jest pewnego dnia, gdy siedziałam na ławce, z budynku wyskoczyła banda furasów. Koniec. Podeszli do mnie i zapytali się. A bez kropki to było pewnego dnia, gdy siedziałam na ławce, z budynku wyskoczyła banda furasów. Podeszli do mnie, znaczy nie wiem, mówię z kropką, ale wiecie pewnie o co chodzi. To jest podkreślenie, koniec, kropka, no.
Jeśli chodzi o pisanie, to te dwie kreseczki podkreślają tekst wzięty, że ktoś powiedział, ja to zacytowałam, jest zacytowane. Ale jeśli chodzi o pisanie historii, jak piszecie na przykład fanfic lub coś, możecie napisać tak: Max, witajcie przyjaciele. I właśnie przy tych przykładach Max, miło cię widzieć. Możecie albo dać kropkę, albo nie. Miło cię widzieć to takie bardziej miło cię widzieć, miło cię widzieć. Bez kropki to było takie, no, miło cię widzieć. Więc właśnie przy takim czymś nie musicie zawsze stawiać kropki. To jest, jakby ktoś do was mówił. A jak ktoś do was mówi i rozmawia, to nie kończy zawsze zdania podczas mówienia, więc nie musicie wstawiać kropki podczas rozmowy. Ale ogólnie to bardzo lubię pisanie, gdzie jest imię, dwukropek i mówi. Osobiście lubię. Bo jak piszecie takie coś, witajcie przyjaciele, powiedział Maksymilian. To wtedy, jak jest jakiś dłuższy tekst, miło was widzieć. Postawię tu kropkę, tak oficjalnie. Wiedział Samuel. To jak patrzę na tekst, to zawsze czytam i nie widzę w głowie, czy to powiedział Maksymilian, czy to powiedział Samuel. Ja po prostu widzę, witajcie przyjaciele. Nie wiem, kto napisał, nie wiem, kto to powiedział, wiem, że powiedział. Dopiero później widzę Maksymilian, to wracam z powrotem i czytam jego głosem, witajcie przyjaciele. A gdy, tutaj zmienię. Gdy jest takie coś, to od razu wiem, Max to mówi, Max mówi, witajcie przyjaciele. Wiem, on powiedział, powiedział, od razu idę dalej, bez kombinowania. Jeszcze jest sprawa tyldy, bo ogólnie lubię używać tyldy z pewnych przyczyn, oczywiście. Nie wiem, co <laughs> napisać. No to tak. Musiałam coś, co by było safe for work, bo idzie to na YouTube. Wyglądasz dzisiaj bardzo uroczo. I to źle przeczytałam. Muszę jeszcze raz to przeczytać. Ale tylda oznacza jakby takie bardziej falujący głos, filtrowanie, coś takiego.
Wyglądasz dzisiaj bardzo uroczo. Coś takiego. Trzy kropki. Nie wiem, używam często, jak jest takie przedłużenie głosu. Uroczo. Cisza. Potem kolejne zdanie. Nie wiem, poniosło mnie trochę, ale jest. Tutaj kolejny przykład, gdzie możecie postawić kropkę albo nie. <laughs> Przez przypadek włączam nagrywanie. Dobra, możecie postawić kropkę lub nie musicie. To jest, tekst idzie, jest kolejna rzecz. Możecie jeszcze podczas czynności czasownik, robić coś, postawić gwiazdki. Max się zarumienił. Wtedy każdy wie, każdy idiota ma w głowie: wow, wiem, że on wykonuje czynność. Chwila. Dobra, jakieś trzy się nagrały. Więc tak, jakbym miała to wszystko przeczytać, to by było tak. Wyglądasz dzisiaj bardzo uroczo. Ty również sam. I kreska, co oznacza jakby przerwanie nagłe zdania. Jak byłam młoda, to używałam takiego czegoś. Nie róbcie tak. To błąd. Używajcie kreski. Znaczy, nie każę wam, róbcie co chcecie, ale to jest przykład jak jest pisanie. Więc kreska. Jeśli jest na przykład tak, przerwanie nagle zdania, ktoś inny mówi tak, ale, więc tak, ale, przykład. Przerwanie nagłe. Ty <laughs> również sam. Max się zarumienił. Przerwałam, chociaż nie ma kropki. Ale jest kolejne rozpoczęcie zdania. Normalnie przerwa się na kropce, jeśli pan polskiego wam powie, napiszcie mi historię i on czyta, i on będzie czytać to ciągle, bez zatrzymywania się, skoro nie ma kropki, bo nauczyciel od polskiego to nauczyciel od polskiego oczywiście. Max się zarumienił. Nie wiedział za bardzo, co... Chwila. Nie wiedział za bardzo, co ma odpowiedzieć. Pierwszy raz usłyszał taki komplement ze strony Komplement? Pierwszy raz usłyszał taki komplement? Mogłabym dać tutaj kreskę, ale nie wiem. Nie wiedział za bardzo, co ma odpowiedzieć. Pierwszy raz usłyszał taki komplement ze strony swojego męża. Ogólnie mnie uczyli czytać, jak byłam na występach. I miałam robić przerwy, mimo tego, że nie było przecinków. To po prostu, że każdy zrozumiał, żebym nie mówiła tak. Nie wiedział za bardzo, co ma powiedzieć, odpowiedzieć. Pierwszy raz usłyszał taki komplement ze strony swojego męża. Muszę modulować swój głos podczas czytania dla innych, ponieważ Jakbym wzięła i o, znam się na interpunkcjach. Dzieciaczki, przeczytam wam dzisiaj opowieść. Sam, dwukropek, wygląda dzisiaj bardzo uroczo. Max, ty również sam. Wow. Nikt nie będzie chciał mnie słuchać. Max się zarumienił, nie wiedział za bardzo, co ma odpowiedzieć. Pierwszy raz usłyszał taki komplement ze strony swojego męża. Mogę nawet szybko, ale kto to zrozumie? Kto zrozumie, jak ja czytam? Trzeba to sobie wyobrazić. Trzeba powoli, żeby inni sobie wyobrażali. Więc tak, wyglądasz dzisiaj bardzo uroczo. Tylda. Ty również sam. Max się zarumienił. Nie wiedział za bardzo, co ma odpowiedzieć. Pierwszy raz usłyszał taki komplement ze strony swojego męża. Wiesz. No i nie wiem, jakieś jeszcze przykłady? Mogę pokazać jeszcze przykłady na wykrzyknikach. W sumie nie będę tego kasować. Przykłady na wykrzyknikach. <clears throat> Zdanie. Ważna jest interpunkcja. Wykrzyknik, znak zapytania, kropka, tylda jest dla mnie również ważna. Przerwanie zdania w połowie, przecinek, kropka już była, dwukropek. Jeśli chodzi o przedstawienie zdania, co kto powiedział. I w sumie chyba tyle. Jeszcze jest z czasownika, żeby postawić te albo zacytować. Ogólnie interpunkcje są ważne. Zaraz pokażę przy tych przykład, ale jak piszę, lubię dawać buźki. Buźki takie. To nie ma za bardzo związku z filmikiem, ale buźki lubię. Jak zobaczycie kiedyś moją książkę, nie książkę, fanfic, bo piszę fanfiki. I zobaczycie buźki, to będziecie mogli prawdopodobnie wiedzieć, że to ja napisałam. Jej! Ja się podpisuję często i zaczynam bardzo, no, nieważne. Jakieś przykładowe zdanie, takie jak byłem wczoraj w domu. 1. Byłem wczoraj w domu. Co ja zrobiłam? Dobra, kliknęłam insert. Byłem wczoraj w domu. Kropka. Stwierdzenie. Byłem wczoraj w domu. Znak zapytania. Byłem wczoraj w domu. Wykrzyknik. Jakbym się z kimś kłóciła. Byłem wczoraj w domu! Krzyczy. Dużo wykrzykników. Byłem wczoraj w domu! Nie było mnie na dworze! Dużo wykrzykników. Może nie aż tak dużo. 3 wystarczą. 2, 3 wykrzykniki. Już wiadomo, że się kłóci. Byłem wczoraj w domu? Znak zapytania i wykrzyknik. Niektórzy stawiają wykrzyknik i znak zapytania. To jest Różnica minimalna. Byłem wczoraj w domu i znak zapytania i wykrzyknik to jest takie zadaję pytanie i krzyczy. A wykrzyknik i znak zapytania to jest jakby krzyczał, a potem zadał pytanie. No. Czyli byłem wczoraj w domu i to byłem wczoraj w domu? Coś takiego. Zacytowane. Byłem wczoraj w domu. Powiedział. Jeśli chodzi o tyldę, dziwnie się czuję korzystając z niej, ale ok. Byłem wczoraj w domu. Zalotnie. Przerwanie zdania. Byłem wczoraj w domu. Ktoś nagle mi przerwał. Mówiłam, ale ktoś mi przerwał w połowie zdania. Nie dokończyłam mówić. Mogłam powiedzieć, byłem wczoraj w domu i grałem na Xboxie. Ale powiedziałam, byłem wczoraj w domu. Byłem wczoraj w domu. I ktoś mi przerwał. Nieprawda, nie było cię w nim. Byłem wczoraj w... Nie, czekaj. Byłem wczoraj w domu. Nieprawda, nie było cię w nim. Powiedziałam wykrzyknik, ale nie. Dwukropek. Z dwukropkiem kojarzą mi się zadania. Jak ja mam przepisywać w szkole, pani mówi, hej, Zofia, przepisz mi z tablicy, a na przykład roztwór dwutlenku węgla. Żartuję, nie ma takiego, chyba. Znaczy, nie żartuję. Nie, muszę coś wymyśleć. No to tak. Moja głowa nie myśli aktualnie, jest późno. Jest tak, roztwór acetonu z alkoholem. Jest to pewnego rodzaju mieszanina. Można tak pisać, można też napisać roztwór acetonu z alkoholem. To pewnego rodzaju mieszanina. Ładniej brzmi to, ale jeśli jest się takim, że wow, tyle dziś napisałem, napisałem 5 stron. Jestem liceum, napisałem 5 stron. I myślisz sobie, będę pisać, jak mi mózg podpowie. Piszcie, jak sobie chcecie. Tak, jak wam mózg podpowiada. Pisaliście 5 stron, macie prawo. I tak to tylko wasze notatki. Ale to jest do uświadomienia, są dwa rodzaje pisania. Jak wam zeszyt mówi, roztwór acetonu z alkoholem to pewnego rodzaju mieszanina, ale wy bardziej się czujecie, nie będę robić to, co książka mi każe, roztwór acetonu z alkoholem. Dwukropek, jest to pewnego rodzaju mieszanina.
Kropkę możecie postawić. Jakieś jeszcze? Dwukropek był, przecinek był, zacytowanie było. Nie wiem, co jeszcze mogę wam wepchać do tego filmiku, więc punktacja 1, punktacja, no, za bardzo śpiewam, co powiedziałam. 2, 1, punktacja 2, nie, 3, SSDDX. Nie wiem, co mogę wam jeszcze wepchać. Duże litery. Krzyk. I tak jak jest pewien żart, nikt mnie nie chce! Może to dlatego, że piszesz z caps lockiem. Oj, mam klawiaturę włączoną, międzynarodową. Może dlatego, że piszesz z caps lockiem. Z kim? Caps lock jest tak, jakbyście krzyczeli. To zdanie wyglądałoby zupełnie inaczej, jakby nie pisało się z caps lockiem. Tak, to jest krzyk. Albo wybicie całego zdania z zdania. Wyjcie tych słów z całego zdania. Takie coś. A jeszcze chodzi o kreskę. Ja bardzo często, jak jest jakieś słowo, żeby nie pisać samym. Co? Skąd mam wiedzieć, co to jest? Co ty miałaś na myśli? Z samym. Wow, teraz wiem, że chodzi o nie sam. I idziesz z nim. Nie idziesz z samem. Co napiszę, tylko z samem. No wow, jej. No, lubię stawiać kreskę. Jak są zdania, najczęściej angielskie. Na przykład, nie wiem, akurat żadne nie może mi przyjść do głowy. Dobra, słyszałam ostatnio, że bardzo dużo osób nie mówi fryzjer, fryzjerka, ani hairdresser. Mówią barber, co oznacza męski fryzjer. I byłem wczoraj u barbera. Wiadomo, że chodzi o barber, ale słyszałam to słowo w psychiatryku, myślałam, że mnie piorun trzaśnie. Proszę, nie, powiedzcie, byłem wczoraj u fryzjera. Byłem wczoraj u fryzjera. Barbera! Stawiłam kreskę, żeby było wiadomo, że to jest to zdanie, nikomu się nie myli. Napisała całkowicie nie wiadomo co i nie stawiała kreski, to sama się gubię w tym, co autor miał na myśli, więc stawiam kreskę. Wracając do caps locka, To tak. Nikt mnie nie chce! Może dlatego, że piszesz z capslockiem. Z kim? A zdanie, gdyby nie pisała z capslockiem, nikt mnie nie chce. Nikt mnie nie chce. Brak dalszej rozmowy, nie piszę z capslockiem, nie ma pretensji o caps lock. Nikt mnie nie chce. Albo smutniejszym tonem, bo trzy kropki mogą oznaczać, że to jest smutniejszy ton. Takie jak nikt mnie nie chce. Trzy kropki mogą oznaczać smutniejszy ton albo po prostu przedłużenie ostatniej litery, chociaż często jak jest coś smutnego, to mówi tak: nikt mnie nie chce. Super, Kamilo. No i chyba tyle w sumie. Macie tu wygląd wszystkiego. Zdrałam się, zrobiłem tego filmiku trochę długi czas. I pamiętajcie, że nie jestem profesjonalistą, ale lubię pisać i czytać. I czytałam taki fanfic. Fanfic, w którym nie było interpunkcji! Nie było! Ten fanfic i ogólnie to jest jakby... Nie oceniam artysty, każdy pisze jak chce, ale jakie jest pisanie? Lanie wody, jak prawdziwy polski artysta, lektur, lanie wody i brak powiedzenia gdzieś, no jest na przykład shit. Kto powiedział? He murmurs in the air. He. Who is he? Nie wiem, kim jest he. Nie oceniam ogólnie, ale nie będę czytać znowu tego fanfika. Podoba mi się założenie. Założenie fanfika mi się podoba. Ale sam początek to jest lanie wody z tego, że leży na biurku, patrzy się w zegarek, nie wiem, czy wstaje z biurka, czy siada na biurko, wiem, że ma telefon, nie wiem, skąd ma telefon. Lanie wody. Proszę, pisanie. Skupcie się jak najbardziej streszczeniu. Nikt nie będzie czytać waszej historii, jeśli będziecie, znaczy prawie nikt, pan od polskiego, czy tam pani by zaczęła klaskać, skakać, podskakiwać jak na trampolinie, żeby przeczytać: jest dużo liter! Dużo liter! Tak się cieszę! To jest szczegółowy wygląd <laughs> nauczycieli od polskiego.
Gdy w historii jest dużo liter. Dużo liter w historii, jej! Jupi! Ale dzieci ogólnie, nastolatki, dzieci i osoby, które nie są nauczycielami od polskiego, będą zdzierać z siebie skórę, żeby nie czytać 357 stron z Nad Niemnem, czy tam oni mają 500, nikt nie wie, 337 stron z Wesela, Dla niewody, z Dżumy. Już prędzej obejrzą film, który posiada właśnie streszczenie, niż Dziady. Słońce wstawało nad jeziorem, pięknie błyszczało się jak kwiaty bzu. To był księżyc. Księżyc wstawał nad jeziorem, świeciał się jak kwiaty bzu, komary bzyczały, a mniszki latały, wszystko ożywało do spania. E, B, E, B, E, B, B. Pan Polskiego się cieszy, ale my po prostu musimy skupić swój mózg na tym, o czym ta osoba, nie pieprzy, bo to brzydkie słowo, mówi. Można napisać. Księżyc stał, można powiedzieć po prostu, nastała noc. Księżyc świeciał bardzo mocno. Jest, każdy rozumie, każdy rozumie. Nauczyciele od polskiego się nie cieszą. Co z tego, że się nie cieszą? Księżyc powoli wstawał zza horyzontu. Świeciał, świecił, świeciał. Nie jestem dobra w polskim. Polski trudny język. Za horyzontu. Świeciał, świecił, świeciał. Nie wiem. Świeciał. Zapomniałam słów. Przyzwyczajenia napisałam pójściem spać. Ale jak zna się wattpadowców, którzy czują się bardzo jak Adam Mickiewicz. Czujemy się gdzieś bardzo jak Adam Mickiewicz. Piszą takie coś. Nie wiem, czy dobrego mitologicznego wybrałam. Zapomniałam tekstu, miałam gdzieś zapisane, jak korzystałam z Wattpad, ale obiecam, nie pisałam w taki sposób. Księżyc powoli wstawał zza horyzontu. Świeć błyszczał promieniami, mogę powiedzieć, i odbijał je od pobliskiego stawu. W stawie rechotały cicho żaby, grając swoje wieczorne melodie. Przed odejściem W otchłanie Odyseusza. I pytanie na Wattpadzie. Co znaczy otchłanie Odyseusza? Znaczy pójść spać. Nie mogłaś napisać pójść spać? Nie. Jakby ja piszę bardziej w górny sposób. Nastała noc. Księżyc świecił bardzo mocno i odbijał się w stawie. Żaby rechotały swoje ostatnie melodie przed pójściem spać. Wiadomo, wiadomo, otchłanie Odyseusza. Jako już młody nastolatek byłam bardzo wattpadowym, głupim dzieciakiem. No to tak, właśnie logika Wattpada działa tak. Powiedzieć imię głównej postaci. Jak możesz powiedzieć imię głównej postaci? Niebieski kot. Każdy wie, że to jest niebieski kot, ale Neko! Użyj japońskiego! W lesie. Syn niebieskiej kotki i różowego królika, zarazem brat pomarańczowej ryby i różowej króliczki. Daliście cały opis. Ale jak czytałam fanfiki jako młody nastolatek, to często było właśnie niebieski kot i Neko zamiast imienia postaci. 2020 rok. Chyba się też inspirowałam tym, ale źle. Niedobrze. Inspirowałam się nie tym, co potrzeba. Nie wiem, co jeszcze wcisnąć. Chcę spać. Dobranoc, kochani, i miłego, miłego. Pozdro.